Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Łukasz Knap i w imieniu Stowarzyszenia Filmowców Polskich chciałbym Państwa serdecznie przywitać na pokazie filmu Strefa interesów w reżyserii Jonathana Glazera. Przed Państwem niezwykły pokaz. Myślę, że zobaczą Państwo na pewno jeden z najbardziej komentowanych i nagradzanych filmów tego roku. Chyba większość najważniejszych nagród ten film zdobył, bo to, jest, to są dwa Oscary za film zagraniczny oraz za dźwięk. Dźwięk jest bardzo ważną, bardzo ważnym aspektem tego filmu i bardzo polecam zwrócić na to uwagę. Jest BAFTA, jest wiele, wiele różnych nagród, w tym również oczywiście na festiwalu w Cannes, więc mają Państwo creme de la creme polskiego, y, brytyjsko-polskiego kina.
Diese Blumen, das ist ja wunderschön.
Ja, die Azaleen da. Hier gibt's auch Gemüse. Bisschen Kräuter, auch Rosmarin. Hier ist rote Beete. Das ist Fenchel.
Die Sonnenblumen.
Rüben. Ja. Und hier ist der Kohlrabi. Die Kinder essen wahnsinnig viel Kohlrabi.
Die herrliche Zeit, die wir im gemütlichen, im gastlichen Hause Höss verlebten, wird immer mit zu unseren schönsten Urlaubserinnerungen gehören. Im Osten steht unser Morgen. Herzlichen Dank für eure nationalsozialistische Gastfreundschaft.
Chciałbym zapytać Was właściwie o jedną rzecz, bo wydaje mi się, że gdy ogląda się ten film, to można nie zdawać sobie sprawy z tego, jak, w jak bardzo wyrafinowany sposób on został nakręcony. Bo w, w domu, w którym jest, była kręcona większość, część akcji, aktorzy nie widzieli kamer w ogóle, nie widzieli też żadnych urządzeń nagrywających dźwięk, więc ta granica między rzeczywistością a filmem miała być, miała się sprowadzać do absolutnego minimum, więc chciałem zapytać na początek was jako aktorów właśnie o pracę na planie i o tę specyficzną metodę twórczą Jonathana Glazera.
Ja co prawda nie miałam scen w samym domu Hessów, który był tym głównym obiektem nagrań, ale w domu Oli Kołodziejczyk, który był tak właściwie jej prawdziwym domem, przerobionym na plan filmowy, cały plan działał na bardzo podobnej zasadzie. Było dziesięć kamer ukrytych przed nami, a przede wszystkim nie mieliśmy styczności z ekipą, z członkami ekipy. Um, I to tworzyło taki efekt, powiedziałabym, Big Brotherowy, I to zdecydowanie wpływało na pracę na planie i miało taki efekt ogromnej realności tych wydarzeń i wydaje mi się, że ja, tak samo inni aktorzy, wchodziliśmy w pewnego rodzaju trans na tym planie, gdzie rzeczywiście jakby byliśmy w sytuacji, a nie nagrywaliśmy sytuację.
Jakubie, ty miałeś sceny na zewnątrz domu i zdaje się, że tam też nie widziałeś kamer ani żadnych urządzeń do nagrywania dźwięku. Mógłbyś opowiedzieć o pracy?
Tak, tak, dokładnie tak. To był w ogóle pierwszy plan filmowy, na jakim w życiu byłem, gdzie w taki sposób było to kręcone. Znaczy trochę dziwne. Z początku ciężko było się połapać, bo powiedzieli, gdzieś tu są kamery rozmieszczone w różnych miejscach, ale gdzie to nie musicie wiedzieć. Po prostu grajcie scenę. I człowiek tak się zastanawia, okej, ale z którego profilu, co? Gdzie, jak? Ale ostatecznie to wyszło bardzo dobrze, bo mm, jakiś taki naturalizm tej całej sytuacji. W ogóle mam wrażenie, że jak ogląda się ten film, ten, to co najbardziej jest przejmujące, to, to, to ten cały naturalizm, to, że to tak płynie, jak, jak, jak dokument prawie, że. I, i, i to, to, to działa niezwykle na plus tego całego przedsięwzięcia.
Jeszcze jedno pytanie do Julii, bo ty grasz bardzo ważną postać. Jonathan Glazer, odbierając Oscara, zadedykował ten film i tego Oscara właśnie bohaterce, którą grasz. Gdybyś mogła opowiedzieć, kogo grasz?
Tak, oczywiście. Ja gram Aleksandrę Bystroń-Kołodziejczyk. To jest dziewczyna, która istniała naprawdę, urodziła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, mieszkała w Brzeszczach um, i była zaangażowana w pomoc więźniom obozu podczas jego funkcjonowania. Przed wojną była członkinią harcerstwa i później w trakcie wojny to harcerstwo, dziewczyny z harcerstwa zostały zaangażowane do Armii Krajowej i funkcjonowały głównie jako łączniczki. Przekazywały informacje e, przekazywane więźniom obozu, później dalej do Anglii, w tym plany, e, mapy obozów koncentracyjnych, ale także roznosiły żywność i były w to zaangażowane całe rodziny z Brzeszcz i z okolic. Ola istniała naprawdę. Zmarła w dwa tysiące szesnastym roku, a Jonathan miał okazję spotkać się z nią osobiście, poznać tę dziewczynę. Ona oryginalnie pracowała na kopalni w Brzeszczach. W filmie była taka scena, w której ona spotyka Hessa, to znaczy ona nie weszła do filmu, ale była kręcona i tak jakby jej historia została zmieszana z historią innej dziewczyny, która rzeczywiście pracowała w sklepie z butami Bata i widywała komendanta obozu. Jakby te historie były połączone. Niemniej jednak historia Aleksandry była tym punktem światła, który dał moc Jonathanowi, żeby kontynuować opowieść, opowiadać tą historię, ponieważ było w niej już wystarczająco dużo mroku.
Pani Magdaleno, czy ten niezwykły, ta niezwykła metoda pracy Glazera przełożyła się w jakiś sposób również na Pani pracę jako właśnie osoby odpowiedzialnej za casting?
Znaczy te, te poszukiwania, ta potrzeba autentyczności to było rzeczywiście niezwykłe i dla mnie ta podróż zaczęła się przed pięcioma laty. Rzeczywiście ten czas przygotowań był bardzo długi i um, pamiętam, kiedy dostałam scenariusz, to z adnotacją, że najważniejsza jest Olusia. E, Po roku dostałam cztery słowa na temat Olusi. Um, Oblicze sprawiedliwe, wojną poharatane. Ale nie wiedzieliśmy, czy to dziesięcio- czy piętnastolatka, to ca- cały czas były poszukiwania. Więc kiedy po tych tygodniach, miesiącach, a właściwie nawet latach myślenia o Olusi trafiła nam się Julka, to, to taki prezent od losu. Pracowałam nad tym castingiem, nad polskimi bohaterami, bo Simon z Aleksandrą zajęli się aktorami i niemieckimi i żartowałyśmy sobie w cudzysłowie, że one mają pewien, pewną grupę zamkniętą, ponieważ w zbiorze aktorów zawodowych się poruszały, a ode mnie Jonathan oczekiwał, że nie będzie żadnego polskiego aktora, to Jakub jest tu wyjątkiem, że wszystkie postaci nazwane ze scenariusza e, e, mają być, e, tak jak my to popularnie nazywamy, naturszczykami. E, co naprawdę e, rozmawialiśmy wielokrotnie i ja mówiłam, ale daj mi jakiś klucz, jakiś klucz, bo to jest taki zbiór tych osób, że to są, spotykałam setki i setki i setki w Krakowie, w Oświęcimiu, w Katowicach, osób, które miały jakieś doświadczenie jako statyści, ale także osób, które nigdy w życiu nie miały kontaktu z kamerą. I ten klucz, już ostatnie zdanie, był taki: essence, Magda, essence. When I see, I know. Także muszę dodać, że normalnie jak się robi casting, to kluczem jest wiarygodność. A w tym przypadku miałam takie poczucie, że to jest ten poziom dalej czy wyżej, autentyczność, że to nie może być nic przez sekundę sztucznego. Cały ten sposób opowiadania filmu zresztą z tego wynikał, żeby nie przywiązywać się emocjonalnie do bohaterów, żeby te zresztą no, Wielokrotnie rozmawialiśmy, zwłaszcza w okresie przygotowawczym, o tych wszystkich wątpliwościach Jonathana, jak pokazać jako bohaterów filmowych charaktery tak okropne i jak pokazać uczciwie, nie uciekając w jakiś art house czy cudzysłowia, ten dramat, który też ciągle trwa, tak? I po co opowiadać historię, o której wszyscy już wszystko wiedzą, a jednak jak Państwo dzisiaj poczuli na swojej skórze, ona ciągle, ciągle jest aktualna.
To teraz jeszcze jest czas na Państwa uwagi, refleksje. Może mają Państwo pytania do naszych gości.
One of the defining elements I found in the movie is that while a certain reality was going on, you could feel, you could hear uh, uh, in the background what, go, what was going on in the other world. Uh, while you were shooting, you, you could hear, you had the sounds of these things going on parallel, or it was, it was just a, a post, post-edition uh, effect? Thank you.
Te dźwięki nie były słyszalne, ale mam inną ciekawostkę trochę związaną z tym tematem. W scenie, w której mama Olusi biegnie na balkon, żeby zdjąć pranie, ponieważ czuć, że nadeszły te popioły idące z krematoriów, został rozpylony w oknach taki zapach. Ekipa filmowa kupiła chemikalium, które rzeczywiście wydawało taki dość przykry zapach, więc nasze zmysły zostały pobudzone w trochę inny sposób, ale to była kolejna metoda, żeby przynieść ten realizm.
Może jeszcze tylko dodam, że taka rola dźwięku była od początku zapisana w scenariuszu. I um, uważni obserwatorzy Jonathana twórczości mogą też lekki zarys tego zobaczyć już w Under the Skin. Um, ale tutaj została rozwinięta jako równoległa, jeśli nie ważniejsza historia.
How do you feel being part of maybe somebody's first exposure to this story and what happened in this very tragic history? And, and how do you and your families or your friends feel about the roles or the, the participation that you had in this film and in this now Oscar-winning film?
Tak, ja, ja jestem bardzo wdzięczny i czuję się trochę uprzywilejowany, że w ogóle mogłem być częścią tak wspaniałego projektu. Um, wspaniałego, chodzi mi o to po prostu, że to jest wspaniały film, bardzo ważny i, i, i czuję się uprzywilejowany, że, że miałem szansę być małą częścią tego całego przedsięwzięcia. A jeśli chodzi o um, O, o to, co rodzina myśli albo widziała, to ciekawostka, ja grałem w tym filmie razem z moim tatą. Jest w tej samej scenie, co ja i, i razem z ojcem gramy. Um, a pierwszy raz y, spotkałem się z tym tematem i pierwszy raz w życiu byłem w Oświęcimiu, to była wycieczka szkolna. I to było chyba w liceum jakoś tak. I, i pamiętam, że raz tam byłem i nigdy więcej już nie chciałem tam wracać. Nawet jak mnie później dziewczyna namawiała, chodź pojedźmy, zwiedźmy to, bo ona nigdy nie była, to powiedziałem nie, raz byłem w życiu, więcej nie dam rady tego oglądać. I, i powrót w to miejsce, bo to jednak było kręcone w tym miejscu, dosłownie. Um, przywoływał pewne wspomnienia z tej wycieczki i, i, i te obrazy, które widzimy na koniec filmu, te, te prawdziwe, dokumentalne, to no, są niezwykle wstrząsające i, i tak.
Dla mnie ta pełna rozpaczy część historii um, ma specjalne miejsce w moim sercu. Od trzech lat uczestniczę w nauczycielskich dniach pamięci i pokoju, które są organizowane na terenie muzeum i upamiętniają ofiary Holokaustu. Pierwszy raz też byłam w Oświęcimiu na wycieczce w liceum. A pamiętam, że w czasie przygotowań do zdjęć, akurat do zimowych zdjęć, które też niestety nie weszły do filmu, byłam w Oświęcimiu sama z przewodnikiem. To zapewniła mi produkcja. I scena, która nie weszła do filmu, a była kręcona wtedy w zimowym okresie, była sceną, w której, w której Olusia mm, biegnie bardzo blisko komu, komór gazowych, w sensie okolicy obozu, i krzyczy w niebo w stronę nadlatujących samolotów, dlaczego nie bombardują komór gazowych, dlaczego nie zniszczą tej maszyny śmierci. I pamiętam, że wtedy uruchomił się we mnie taki bardzo naturalny, szczery i wzmożony płacz. I czułam, że jakby to nie płacze tylko Olusia, tylko tak jakby to ja płaczę nad tą częścią historii. I uważam to za bardzo oczyszczające doświadczenie, ale też wzmagające we mnie to poczucie horroru, który wydarzył się w tym miejscu. Ja mieszkam trzydzieści kilometrów od obozu um, i bardzo się cieszę, że mogłam brać udział w tej historii. Jeśli ona może kogokolwiek uświadomić o potędze i też banalności zła, które się wydarzyło w tym okresie, to się cieszę, jakby cieszę się, że mogę być tego częścią.
Ja też zacznę od szkolnej wycieczki. Był, to były lata siedemdziesiąte i istniał Związek Byłych Więźniów obozów koncentracyjnych I taka grupa więźniów zaprosiła z mojego liceum troje najlepszych uczniów z historii na wycieczkę do Oświęcimia i do Brzezinki właśnie. Historia nigdy nikogo niczego nie nauczyła, ale to doświadczenie było o tyle niezwykłe, że oni idąc między tymi budynkami i barakami mówili nam o swoim życiu tam, a nie o śmierci. Później kilkakrotnie pracowałam przy filmach fabularnych, które były realizowane na terenie muzeum, bo ówczesny, ówczesny dyrektor Smoleń, były więzień obozu, pozwalał ekipom filmowym właśnie w tej najczystszej intencji pokazaniu świata tego horroru, pozwalał ekipom fabularnym realizować zdjęcia na terenie muzeum. To się ucięło w momencie, kiedy przygotowywaliśmy listę Schindlera, to znaczy ja pracowałam też przy castingu do, do listy Schindlera i wtedy dokładnie pamiętam te okoliczności, kiedy usłyszeliśmy, że różne społeczności i związki żydowskie wezwały Stevena Spielberga, żeby, żeby nie, nie, nie realizował planu filmowego na terenie Muzeum Śmierci. Muszę Państwu po prostu wyznać, że od tego pierwszego spotkania przez te wszystkie lata, aż do tego ostatniego filmu, nie sposób się do tego miejsca przyzwyczaić. I tak jak nawet niedawno rozmawiałam na polskiej premierze o tym z Jonathanem, właściwie każdego dnia i w jakimś sensie mieliśmy te prochy pod skórą. Jeśli to przełożyło się na wartość filmu, to dobrze, bo to o to szło. Ale cena, jaką i aktorzy, i realizatorzy z Jonathanem na czele zapłacili za realizację tego filmu, była naprawdę wysoka. I jeszcze chciałabym coś dodać. Jeszcze mogę? I jeszcze chciałabym dodać też taką uwagę w kontekście tego listu protestu różnych filmowców, którzy zaprotestowali przeciwko słowom Jonathana na gali oscarowej. Ja widziałam tę galę w telewizji i pamiętam, że byłam zaskoczona, że czytał z kartki, a jak skończył, to się rozpłakałam. I myślę sobie na początku, jak to możliwe, że on, Anglik, potrzebuje kartki, żeby powiedzieć to, co chce, a potem zrozumiałam, że nie chciał przegapić żadnego słowa i nie opuścić niczego. I w moim odczuciu jego wystąpienie to mój ogromny szacunek za jego wrażliwość i odwagę.
Bo on po to zrobił ten film, żebyśmy nagle się mog- nadal mogli upominać się o ofiary. Film, który jest zrealizowany w imię pokoju.
Tą poruszającą wypowiedzią chciałbym zamknąć naszą rozmowę. Bardzo dziękuję naszym wspaniałym gościom. Dziękuję Państwu i dziękuję naszej tłumaczce.